O,
Pięknie tutaj, prawda, Grzesiu?
Tak. No, w zasadzie tak, Marylko. Na mnie jednak szpital ten nie robi już tak silnego wrażenia, jak za pierwszym razem.
a ile razy był pan już tutaj?
No, sześć czy osiem, panno Ingo, dokładnie nie pamiętam.
Ojej, szczerze panu zazdroszczę.
Grzegorz bywa tutaj rzeczywiście dosyć często.
Pięknie.
Dzisiaj jednak najprawdopodobniej przychodzi tutaj po raz pierwszy. Nie jako pacjent, lecz jako odwiedzający.
Ojej, jak się czuje pan w tej nowej roli?
No, w zasadzie żadna różnica.
E, pan choruje na serce, nieprawdaż?
Tak, wyłącznie.
O, szczerze zazdroszczę.
Najprawdopodobniej nasz jedyny syn Maurycy ucieszy się z naszych odwiedzin.
Tak, tak.
Panie dziadku, Jacku!
No nie, niech ojciec uważa, no!
Oj.
Czy nic sobie tatuś nie zrobił?
No, no, nawet jeżeli sobie coś zrobił, to już niewielkie zmartwienie.
No niby racja.
Ostatecznie jesteśmy w szpitalu.
<laughs> No właśnie.
To... Ale ojciec, no...
A, Grzegorzu, no ale, ale chyba ty jesteś jednak okrutny.
Tak, Marylko.
Co to za hałasy?
No bardzo przepraszamy, panie, panie, panie informatorze.
Jestem informatorem.
Właśnie dziadek nam się przewrócił.
Tak. O.
No, razem z wózkiem.
Ślisko tutaj, nie wyrobił się staruszek na zakręcie i się biedactwo.
Och, to przykre, to bardzo przykre. Mam nadzieję, że nic mu się nie stało.
No nie wiemy, nie wiemy, stracił przytomność.
Oj, w tej sytuacji radziłbym państwu wezwać pogotowie.
No, pogotowie do szpitala po co?
Jak to po co, drogi panie? Trzeba przecież udzielić staruszkowi pierwszej pomocy i ewentualnie wypisać mu skierowanie do naszego szpitala. Mamy akurat wolne łóżko na chirurgicznym, więc dobrze się składa.
Ale to znaczy, że jak to, że bez skierowania panowie dziadka nie przyjmą?
No niestety, niestety, droga pani, bardzo mi przykro, ale przepisy są przepisami. Zresztą proszę sobie wyobrazić, co by było, gdybyśmy tak przyjmowali tutaj każdego bez skierowania.
Tak, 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 tak. Ma, ma, ma pan rację. Ja jako konserwator maszyn biurowych rozumiem pana doskonale. Ja także nie zabiorę się nawet do maszyny, jeśli nie ma pisemka. Bez podkładki nie można.
Tak, tak. Tak, dziękuję panu.
Tak jest, ma pan rację.
Tak, no to, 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 to co?
<laughs>
Telefonują państwo do pogotowia, czy, czy nie? Bo staruszek przecież nie może tutaj leżeć godzinami. Jeszcze ktoś zobaczy i będę miał nieprzyjemności.
No tak, oczywiście.
Tak, ta, o, tam, tam, tam w kąciku jest automat. Bardzo proszę.
Grzesiu, czy ty masz złotówkę? Bo, bo ja nie mam właśnie.
Zaraz zobaczymy. No nie, w zasadzie nie mam.
No, a może, może pani, panno Ingo?
Ja, ja, skądże mam przy sobie najwyżej trzydzieści groszy. Co prawda mój siostrzeniec miał przysłać mi dzisiaj sto złotych z okazji Dnia Kobiet, ale jakoś nie przysłał.
No co robić? Panie informatorze, gdzie tu można rozmienić pieniądze?
Słucham panią.
Jest tu chyba no najprawdopodobniej kiosk ruchu.
Ależ tak, oczywiście, ale złotóweczek chyba nie mają.
A może pan ma złotóweczkę?
A nie, nie, niestety, bardzo przepraszam, nie mam.
No, ale przecież pan chyba u siebie w dyżurce ma jakiś telefon.
Właśnie.
No mam, mam, no nie w dyżurce, tylko w punkcie informacyjnym, ale, ale mam, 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 oczywiście.
I można skorzystać?
No, w żadnym wypadku, w żadnym wypadku to jest aparat przeznaczony wyłącznie do rozmów służbowych.
W żadnym wypadku.
Ale mówiłem, że w żadnym.
Grzesiu, może jednak masz złotówkę?
No nie mam, no, sprawdzę jeszcze raz. Ale...
O co chodzi? Słuchajcie.
Musimy zadzwonić po pogotowie, a nikt nie ma złotówki.
To ja powinienem mieć, jeżeli
No niech dziadek, niech ojciec poszuka.
O,
No.
przewrócicie mnie na plecy, żebym mógł sięgnąć po portmonetkę i bałwanie, ty.
Dlaczego na plecy, tato, no? Co ojciec powiedział?
O, daj spokój, Grzegorzu.
Co ojciec powiedział?
Nie widzisz, że ojciec jest w szoku.
Przewróć.
W tej chwili przewróć go na plecy.
No dobrze.
Tak.
o, to może ja, może ja panu pomogę, tylko ostrożnie, dziadunio.
Nie łaskocz mnie, kochasie, no, no nie łaskocz, no. Rany boskie! Rany boskie! Gdzie, gdzie jest moja portmonetka?
Co się stało?
Ja jak to, zginęła panu portmonetka?
No, widzi pan, proszę pana, nie można z nich nawet na chwilę spuścić oczu, panie, czas pracy nie ma
Niech się ojciec liczy ze słowami.
Grzegorzu, no
portmonetki.
Ale proszę pana, ale może to jakieś nieporozumienie.
uspokój się, no. Niech tato jeszcze raz sprawdzi.
Niech pan jeszcze zobaczy, niechżeż pan zobaczy.
No, no przecież najprawdopodobniej nikt tatusiowi portmonetki nie ukradł, no.
O, nie, to nigdy nic nie wiadomo. To nie wiadomo, bo ja mówię, no jest, no jednak,
Ale proszę pana. Niechżeż pan zobaczy.
Po co te niesłuszne podejrzenia?
przepraszam was za niesłuszne podejrzenie.
Drobiazg. I co jest? Złotóweczka, tato?
No jasne, no tak się składa, że mam przy sobie akurat same złotóweczki. No proszę, córeczko.
No, dziękuję.
No.
To ja pójdę zadzwonić po pogotowie.
To idź z Bogiem, córeczko. Czy uwierzysz, Grze, Grzegorzu, że ze wszystkich swoich dzieci najbardziej kochałem właśnie Marylkę? Tak, zawsze.
O, o ile wiem, to ojciec nie miał poza Marylką żadnych innych dzieci.
Co? Nie miałem?
Nie.
No popatrz, popatrz, człowiek całe <laughs> życie uczy się na, na błędach. Po, po, pomóżcie mi wstać,
O,
O, o,
moi
ja
proszę, proszę,
kochani.
pomogę.
O, o, a gdzie my jesteśmy?
proszę, tak, tak, aha. Tak.
W szpitalu, panie Jacku.
Już?
Tak.
A wydawało mi się, że Marylka dopiero co poszła, żeby zadzwonić po pogotowie, a my już jesteśmy w szpitalu. A to kto jest?
Co? To jest pan informator, tatusiu.
Proszę?
Bardzo mi przyjemnie, Poszepszyński.
In, informator jestem.
Tak.
Cieszę się, że, że nic się panu nie stało.
I ja się, a, a co mi się miało stać, proszę pana?
No.
Miał, miał pan wypadek, panie Jacku.
Rany boskie, wypadek miałem!
No cicho, cicho, wiesz, posadzka jest po prostu śliska, wpadł ojciec w poślizg na zakręcie i...
Aha. Kontrolowany?
No nie, nie bardzo.
No i nic mi się nie stało?
Co? No chyba nie, ale na wszelki wypadek postanowiliśmy wezwać pogotowie.
Nic mi się nie dzieje.
Marylka właśnie poszła dzwonić.
Bo, no, i bardzo słusznie. Kochane dziecko, podziękuj jej w moim imieniu, jak wróci.
Dobrze.
Wszystko załatwione.
Tak?
Będą tutaj najprawdopodobniej za dziesięć minut. Jeżeli nie macie nic przeciwko temu, proponuję, żebyśmy teraz, korzystając z chwili czasu, poszli wreszcie do Maurycego. Ciekawe, jak podoba mu się w szpitalu.
No dobrze, chodźmy, chodźmy.
No.
Momencik, momencik, momencik. Państwo dokąd?
Nasz jedyny syn Maurycy jest tutaj. No, przyszliśmy go odwiedzić.
Ej, dzisiaj nie ma odwiedzin. W sobotę od piętnastej i w niedzielę od dziewiątej rano. Do widzenia, do widzenia.
Co, ale nie
Nie no.
Zapraszamy na jutro.
Ale zaraz, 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 zaraz.
Zaraz, zaraz, co to jest?
To jest jakieś nieporozumienie, bo nasz jedyny syn, Maurycy, nie
Dlaczego nie?
Maurycy, a mój wnuk właśnie.
przebywa w szpitalu, tak, jako pacjent, ale w zasadzie dobrowolnie przyszedł tutaj po to, żeby zobaczyć się ze swoim chorym ojcem.
Tak. Tak. Tak.
Z kim?
No, ze swoim ojcem. Ze mną.
A to jeżeli pan jest pacjentem, co w ogóle pan tutaj robi na korytarzu? Proszę natychmiast wracać na oddział, bo zawołam pielęgniarkę.
Zaraz, zaraz.
Liczę do trzech.
Zaraz.
Raz, dwa.
Nie, proszę, proszę na mnie nie krzyczeć. Proszę nie krzyczeć na mnie. Ja jestem chory na serce.
Więc właśnie. Raz, dwa.
Ja, ja panu to wszystko najprawdopodobniej wytłumaczę.
Ale...
Mój mąż również nie jest pacjentem.
No. Ja, ja...
No, nikt z nas zresztą, no, przynajmniej w tej chwili.
Nie.
Przyszliśmy tutaj, żeby zobaczyć się z naszym synem, no, który z kolei przyszedł tutaj, żeby zobaczyć się z nami.
Tak.
No.
Ja, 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 jak to, jak to?
No, no bo myślał, że my tutaj jesteśmy.
Właśnie.
Wprowadzony w błąd przez mojego ojca.
No i właśnie Poszepszyński
No bardzo mi przyjemnie, bardzo
Mój
jestem, tak.
mi przyjemnie.
ojciec był święcie przekonany, że my, to znaczy ja, z Grzegorzem, <laughs> rzeczywiście znajdujemy się w szpitalu z powodu kolejnego zawału Grzegorza.
Tak, jestem chory na serce.
Ale niestety ojciec pomylił się, a raczej wypadł mu jeden tydzień z życiorysu. Tak się akurat złożyło, no, że Grzegorz miał swój ostatni zawał dokładnie tydzień temu.
Właśnie.
No
Tak, bo
Aha.
rozumie pan, bo...
właśnie i kiedy tydzień temu oni wszyscy szli do szpitala, to ja po prostu, proszę pana, zasnąłem.
Tak.
A musi pan wiedzieć, że, że u mnie to idzie piorunem, bo kiedy, no, niekiedy wie pan, to wystarczy, żebym użył swojego takiego ulubionego powiedzonka i natychmiast, proszę pana, zasypiam.
No. Jak, jakiego powiedzonka?
To ja mówię tak, ciask, brask i po wszystkim i...
No, widzi pan, widzi pan.
Widzi pan?
Rzeczywiście ciekawe, ciekawe, ciekawe.
No, niech ojciec się obudzi, tato, no.
No.
Jesteście nareszcie.
No już się tak.
Od dwóch godzin szukam was po całym szpitalu.
Nie.
No, dzień dobry, tato.
Biedny, jak się, się masz, synku?
Biedne dziecko, biedne.
Dzień dobry, mamusiu.
Przepraszamy, dzień dobry, kochany.
Cześć.
Przepraszamy cię za spóźnienie, ale to nie nasza wina. Pan informator nie chce nas wpuścić.
Ja tam wszedłem.
No, Maurycy, nikt ci nie pyta o zdanie.
No, Grzegorzu, dałbyś mu spokój. Jesteśmy przecież w szpitalu.
Właśnie.
No, no właśnie, jak się panu tutaj podoba?
Więc fajnie jest tutaj. Dużo ciekawych ludzi poznałem, zwłaszcza na urazówce.
Maurycy, jestem z ciebie dumna.
Szpitalna biel sterylnie śnieży się i iskrzy. Lizolu woń dyskretnie wiąże się ze wszystkim. Daleko gdzieś zostały sprawy nieistotne. Zmęczona skroń w poduszki wtula się wilgotne, a jeszcze wczoraj, proszę, nie chciałeś do szpitala, gdy kładli cię na nosze, pogryzłeś pielęgniarza, nim odjechało kombi. Kłóciłeś się z rodziną, wy chcecie się mnie pozbyć, ja nie dam się wziąć siłą. Dziś gdybyś mógł, śmiałbyś się z tego już z pewnością. Wczorajszy lęk straciłeś razem z przytomnością. Oddychasz znów powoli wprawdzie, lecz miarowo. Cóż z tego, że tlenowy namiot masz nad głową, w kroplówce poziom płynu powoli się obniża. Fachowa czuwa siła, by płyn równiutko spływał. Leżący obok ciebie powinni spać, nikt nie śpi. I szepczą wciąż, dlaczego tak późno go przywieźli. Bo wiedzą, że niedługo przyjdzie pani doktor, nad tobą tuż pochyli się i pulsu dotknie i powie, niech wyłączy siostra ten aparat. Nie trzeba już, proszę postawić tu parawan, a jeszcze wczoraj proszę. Nie chciałeś do szpitala, gdy kładli cię na nosze, Pogryzłeś pielęgniarza, nim odjechało kombi. Kłóciłeś się z rodziną, że chcą się ciebie pozbyć i po co ci to było?
Wesprzyj nasz kanał i otrzymaj w nagrodę dostęp do ponad osiemdziesięciu nagrań kultowej serii Okno na świat, słuchowisk Agaty Christie, Małego Księcia, Przygód Dobrego Wojaka Szwejka, Anny Kareniny, Kryminału Ręczna Robota i wielu innych, w tym nagrań dokumentalnych. Postaw nam kawę, a będziesz mógł lub mogła posłuchać niezapomnianych słuchowisk i obejrzeć wyjątkowe materiały filmowe. Link znajduje się w opisie tego nagrania. Dziękujemy z góry za wsparcie.
Skąd znasz tę piosenkę, syneczku?
Śpiewają ją tutaj wszyscy pacjenci.
Oj, to ładnie.
Wesoło jest tutaj w zasadzie.
Jest fajnie.
No i właśnie, kiedy w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim ja przebywałem w szpitalu Jana Bożego po procesie przeciwko Zachariaszowi Dorożyńskiemu, zabójcy Igi Korczyńskiej, tancerki Teatrzyku Ananas z Warszawy, to bawiliśmy się zawsze na sali operacyjnej w kotka i myszkę. Tak, i ja byłem właśnie myszką i do dzisiaj mi to zostało.
Oj.
To zauważyliście?
Nie, tato, co ojciec?
Ja, ja, ja tak, zauważyłam.
Właśnie zawsze spadam na cztery łapy.
Jak, jak myszka.
Tak, właśnie.
Nie wiem, dzisiaj na przykład ojciec upadł na grzbiet.
Oj, nie
Tak?
Tak.
rozumiem, Grzegorzu, dlaczego na każdym kroku sprzeciwiasz się dzisiaj naszemu ojcu?
No ja, ja, ja też nie rozumiem, no ale przecież...
Właśnie, co, co to znaczy? Już jedzie! Już jedzie!
O, o jest, jest pogotowie. No to co, jadą państwo?
No, pojechalibyśmy, tylko jak my się wszyscy zabierzemy jedną karetką?
No właśnie, panie informatorze.
No, ja nie wyobrażam sobie tego.
Niemożliwe.
Chwileczkę.
Ja tam nie jadę. Za piętnaście minut umówiłem się z jedną laborantką. Będziemy robić razem analizy.
Ładna ta, ta laborantka, ładna.
Zdolna analityczka jest.
Zdolna. A nie przydałbym się ja tam na coś przy tych analizach, to po, potrzymałbym coś, jakby było trzeba. To ja też nie jadę, ja zostanę.
Pa, pa, panie dziadku Jacku.
Proszę państwa, proszę państwa, oni czekają.
Wie pan, zostaniemy tu chyba wszyscy jeszcze trochę, no. Poczekamy na syna.
No jeżeli państwo nie zamierzają skorzystać z, z pogotowia, to, to, to może ja, jeżeli nie mają państwo nic przeciwko temu.
No ależ skąd nie, niech pan jedzie.
O, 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 tak, niech pan, szerokiej drogi panu.
Panie informatorze.
Nie?
Rodzina Poszepszyńskich, rodzina jakich wiele. Poznacie ją na co dzień, poznacie ją w niedzielę. Rodzina Poszepszyńskich, jak wiele innych rodzin. Poznacie ją w niedzielę, poznacie ją na co dzień. Zamknijmy więc ich drzwi i wyjdźmy już z ich wnętrza. I bez nas wiele spraw tu nawarstwia się i spiętrza, nawarstwia się i spiętrza, nawarstwia się i spiętrza, nawarstwia się i spiętrza.